Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy z Agnieszką Kobus, naszą medalistką z Rio. Tak naprawdę najlepsza dziewczyna, skromna dziewczyna. Zobaczymy sobie, jak wygląda u niej dzień, co u niej słychać. No może opowiesz teraz coś o sobie.
Cześć, tu Agnieszka Kobus, dzisiaj będzie trening z Piotrkiem. Nigdy się tak nie przedstawiam, ale pozwolę sobie to zrobić, czyli brązowa medalistka z Rio. Ten oto krążek właśnie tam wywalczyłam. Z 10 lat temu bym powiedziała, że to jest nieosiągalne, ale teraz jest w mojej dłoni, więc jest to fajny ciężar. Oczywiście nie wywalczyłam go sama, tylko z trójką swoich koleżanek, bo płynęłam w czwórce kobiet wioślarskich.
A teraz opowiedz nam o tym, jak to wszystko się stało, tak? Czyli jeżeli ktoś tam nas gdzieś ogląda i chciałby kiedykolwiek też ponosić sobie, jak powiedziałaś, taki kawałek przyjemnego ciężaru. Chciałbym się dowiedzieć właśnie, jak to masz planowane, bo wiadomo, że też nie wchodzisz na siłownię i nie robisz sobie czegokolwiek i nie machasz sobie hantelkami, nie robisz bicepsa, tylko na pewno masz jakieś cykle, makrocykle, mikrocykle szkoleniowe i chciałem, żebyś opowiedziała chwilę właśnie osobom, jak to wygląda i czy to jest proste, czy trudne i czy każdy może zostać olimpijczykiem.
Tak naprawdę ja sobie nie wymyślam, co mamy robić. To nie jest tak, że idę i mówię, o dzisiaj przysiad, bo lubię, albo idę sobie na orbitrek, bo jest tak fajnie. Tylko z dużym wyprzedzeniem trener nam mówi, co mamy robić. Tak naprawdę jesteśmy tylko taką siłą roboczą, która wykonuje to, co powie nam trener. Mamy teraz okres przygotowawczy, czyli tak naprawdę po waszemu cardio, a po naszemu budowanie tej bazy tlenowej i siły na siłowni. Oczywiście jest też ergometr. A im dalej w sezon, tym ta objętość zamienia się bardziej w intensywność i te proporcje się troszkę zmieniają. Tak to u nas wygląda.
Czyli jak widzicie, żeby naprawdę być na takim poziomie maksymalnym, na takim wysokim levelu, musimy nie tylko być dobrzy w jednym zakresie treningowym, typu tak jak Aga powiedziała, cardio czy siła, ale tak naprawdę bycie mega dobrym zawodnikiem to jest właśnie połączenie tych dwóch aspektów, czyli trzeba być praktycznie dobrym w każdym zakresie i tu nie ma dróg na skróty i właśnie dzisiaj staramy się to Wam wszystkim pokazać. Zrobimy razem wspólny trening. Cicho, co? Nie ma tu muzyki?
No bo siedzimy.
Ooh, and I'm feeling
A ty się nie rozgrzewasz?
Znaczy ja już tam się na siatach rozgrzałem trochę.
It's a new dawn, Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Feeling good. It's a new dawn. Drifting, birds flying high. Feeling a new dawn. Drifting, birds flying high. It's a new dawn. Drifting, birds flying high. Feeling a new dawn. Drifting, birds flying high. It's a new dawn. Drifting, birds flying high. Feeling good. It's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high.
Easy, easy, fucking easy.
It's a new dawn. Drifting, birds flying
Sposób, żeby zostać mistrzem olimpijskim, to róbcie to, co tutaj robimy. Taką intensywnością, jaką tutaj robimy. Powtarzajcie to praktycznie codziennie przez kolejnych 15 lat.
Krótko, zwięźle i na temat.
Przez kolejnych 15 lat to powtarzajcie i zgłoście się na mistrzostwa. Na 100% coś będzie. Przepięknie przeprowadzony trening przez Agnieszkę. Powiedziała nam potem, że pobuja się tu chwilkę, a potem jeszcze sobie pobiega. Jedyne, co mi się chce teraz zrobić,
Trzeba sobie rozprowadzić ten kwas.
no, trzeba sobie rozprowadzić ten kwas. Ja na razie czuję się jak akumulator. I dokładnie, endorfiny.
Endorfiny.
Szczerze zapraszam do obejrzenia Agi fanpage'a, zarówno na Facebooku, tak? Macie na...
Nie, jeszcze nie posiadam. Ale mam stronę internet.
Ale te czwórki.
A tak, czwórka pod wioślarska kobiet, ale mam stronę internetową www.agakobus.pl.
I dokładnie, na Instagramie Kobi przez 3,
2B i 3, 4i.
przez 2B i 4i to na pewno gdzieś tam w stopce zamontujemy, żebyście mogli sobie spokojnie, spokojnie to pooglądać. Przede wszystkim
Ale dałeś radę, dla ciebie też jest medal, taki wyimaginowany, ale jest.
dzięki wielkie.
Dzięki, Piotrek, dałeś radę, jestem w szoku.
Najlepszego pot do potu. Tyle na teraz. Zapraszamy do kolejnych odcinków.